Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem sześćset cztery sto pięćdziesiąt jeden czterysta czterdzieści siedem.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.
Sponsorem programu jest ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
To był wyjątkowy dzień dla wszystkich zakochanych. Dzisiaj prawie na całym świecie obchodzone są walentynki, które jak co roku ozdobiły ulice czerwonymi sercami, różami i pocałunkami. Jest czternastego lutego, Mariusz Opyt. Rozpoczynamy wiadomości Telewizji Podhale. Niewiele jest dni w roku, kiedy możemy wyznać utajoną miłość czy umocnić w uczuciu swojego partnera. Dzisiaj jest właśnie taki dzień, walentynki. Postanowiliśmy przyjrzeć się, jak Nowy Targ obchodzi to święto. Amory ścigał Piotr Twardowski.
Nieważne, czy to tandeta, komercja, czy cokolwiek innego. Dzień zakochanych można spędzać na różne sposoby lub w ogóle nie spędzać z różnych powodów. Przecież przepisu na udane walentynki, ani tym bardziej na miłość, nie ma. Dlatego do czternastego lutego każdy podchodzi inaczej.
Można wziąć koleżankę do déjà vu, do kina. Kolacja jakaś, ewentualnie do klubu, ale to tak. Z dziewczyną do klubu to jakoś tego nie widzę.
Lepiej, żeby samemu być. W sensie sama dwójka niż tak w towarzystwie.
Niewątpliwie miłość, która w tych dniach odmieniana jest przez wszystkie przypadki i osoby, trwać powinna raczej cały rok. Ale przecież walentynki temu nie przeczą. To dzień, kiedy może w sposób bardziej elegancki, czy też dostojny, można to okazać drugiej osobie.
Myślę, że to jest taki marketing trochę, no bo e, widzi się mm, no, tych samych zakochanych teraz, nie? Na tych e, właśnie jeden dzień, a związek myślę, że jest cały rok, czyli przez cały rok trzeba dbać o to.
Choć tegoroczne walentynki były pochmurne i zimne, trzeba życzyć wszystkim, nie tylko zakochanym, ale też osobom szukającym drugiej połówki, by nosząc w swych sercach ciepło, gorąc miłości, umieli się nim dzielić z drugim człowiekiem.
W Rabce Zdroju planowane są kolejne kontrowersyjne inwestycje. W tym kilkutysięcznym mieście istnieje już sześć supermarketów, a prywatni inwestorzy zamierzają otworzyć kolejne. Przeciwko temu protestują właściciele mniejszych sklepów, mieszkańcy, a nawet Rada Miejska. Reportaż Piotra Starmacha.
Jaka ilość sieciowych supermarketów powinna znajdować się w dziesięciotysięcznym miasteczku? Czy jeśli ktoś powie, że sześć dużych obiektów handlowych to wiele, powinien zajrzeć do Rabki, gdzie poza wymienionymi sklepami w planach są dwa kolejne. To w ostatnich dniach widnieje na ustach mieszkańców Rabki, zastanawiających się nad sensem wybudowania kolejnego supermarketu. Pierwsza budowa ma zostać wykonana prawdopodobnie w tym miejscu, w pobliżu ulicy Zakopiańskiej. Druga inwestycja, ta bardziej problematyczna, ma być wybudowana tuż przy Rabkolandzie. Do protestujących przeciwko inwestycji dołączyli się przedstawiciele sklepu sieciowego Lewiatan, w sąsiedztwie którego miałby zostać zrealizowany kontrowersyjny projekt.
Poza oczywistymi względami, no, jeśli chodzi o kolejny sklep i kolejny punkt handlowy, który oczywiście stanowi dla nas jakąś konkurencję, no, mamy na myśli dobro uzdrowiska jako takiego. Myślę, że miastu, jakim jest Rabka, bardziej przysłużyłby się, nie wiem, aquapark, czy jakiś plac zabaw dla, plac zabaw dla dzieci, czy też poszerzony Rabkoland, a niekoniecznie kolejny duży market, który no, być może przyciągnie, ale na pewno nie turystę.
W planach zawarty jest obiekt o powierzchni dwóch tysięcy metrów kwadratowych z parkingiem na sto pięćdziesiąt samochodów. To, co wywołuje skrajne emocje, to miejsce jego ulokowania oraz konsekwencje budowy. Poza bliskim sąsiedztwem wizytówki miasta, jakim jest Rabkoland, miejsce to również wpisuje się w historię Rabki.
Był to teren parkowy oraz teren podworski. Tu na tym terenie był teren, by, były zabudowania dworskie. Nie wiadomo, co pod powierzchnią gruntu się znajduje. Być może są tam jakieś ruiny dworu, który przecież, którego historia sięga przecież wieków średnich. No a, czego, a czego najbardziej szkoda, no w tym momencie oprócz tego, że jest to jeszcze jakiś kawałek zieleni, to szkoda kilkusetletnich czy kilkudziesięcioletnich drzew, które tu rosną, a naprawdę mało miejsc w Rabce zostało nam zielonych.
Wraz z kontrowersjami budowy inwestycji ożyła dyskusja na temat wizerunku miasta jako uzdrowiska. W końcu to, z czego słynęła Rabka, dziś w oczach wielu zdaje się być wspomnieniem. To właśnie sentyment za dawną świetnością miasta rodzi głosy zachęcające do działania na rzecz głębszego rozwoju usług uzdrowiskowych. Są też i tacy, którzy cieszą się z nowych obiektów handlowych, między innymi przez stworzenie nowych miejsc pracy.
Niby drzewostan stary, ten, ale widzi pan tutaj drzew, drzewostan parkowy? Bo ja nie widzę.
Żeby coś się działo w tej Rabce, a nie, że, że sklep na sklepie i, i tyle tylko.
I to niepotrzebne, bo tam, tam przecież jest sklep duży, też niepotrzebny jest. Pani, a tu jest brudno, nie ma kto posprzątać, ma pani kapel upadają.
Chcą mieć jeszcze dzies- dziesiąty sklep po otoczeniu rynku, to niech mają nawet dwadzieścia. Gdzie jest gospodarz miasta, pytam.
Wniosek o wydanie warunków zabudowy wpłynął już do Urzędu Miejskiego. Rada Miejska wraz z radnymi jasno zadeklarowali, że w tej batalii stoją murem za przeciwnikami budowy supermarketu. Działka, na której ma powstać obiekt, być może zostanie wręcz odkupiona przez władze miasta, jeśli jakiekolwiek działania zmierzające do anulowania spornej inwestycji nie przyniosą skutku.
Ostatnio mówiliśmy o dodatkowych zabezpieczeniach lawinowych, jakie czekają na nas w górach. Teraz można mieć pewność, że mogą się przydać, bowiem w górach został ogłoszony trzeci stopień zagrożenia lawinowego. Szczegóły Marcin Szkodziński.
W Zakopanem ku uciesze turystów spadł długo wyczekiwany śnieg. Niestety opad śniegu spowodował wzrost zagrożenia lawinowego w Tatrach. Obecnie obowiązuje trzeci stopień, co oznacza, że w wyższych partiach gór na stromych zboczach mogą samorzutnie schodzić lawiny. O warunkach turystycznych, jakie panują w Tatrach, opowiedział nam ratownik dyżurny T O P R.
Tego śniegu nie spadło jakoś strasznie dużo, natomiast e, szlaki są zaśnieżone. Ten śnieg teraz, szczególnie tutaj w dolnych częściach, jest taki mokry, jak tutaj widzimy, e, widzimy na zewnątrz. Natomiast w wyższych partiach jest troszkę chłodniej i ten śnieg jest właśnie taki mocny, zmarznięty. Do schronisk są stosunkowo bezpieczne warunki dojściowe, czyli śmiało można chodzić i jest to najbezpieczniej, prawda? Szczególnie Tatry Zachodnie i tutaj część Tatr Wysokich są łatwe dojścia, bezproblemowe, niezagrożone lawinami. Natomiast powyżej schronisk już trzeba mieć dużą umiejętność, dużą wiedzę, jak chodzić po górach i w które rejony można wchodzić, żeby, żeby uniknąć tej lawiny.
W czwartek mury Nowotarskiego Domu Kultury gościły Marcina Kęska, fotografa z Nowego Targu, który swoją pasję rozwija wędrując w góry i fotografując, między innymi otaczające go tam krajobrazy. Jeden z laureatów Nagrody Międzynarodowej Federacji Sztuki Fotograficznej od wczoraj prezentuje swoje prace w Miejskim Domu Kultury.
Wczesne pobudki, nocne koczowanie w górach, lasach czy na łąkach. Długie wędrówki za idealnym ujęciem. Marcin Kęsek pokochał fotografię krajobrazową i chociaż to zajęcie wymaga poświęcenia, dla niego to wielka przyjemność płynąca ze szczerej pasji.
Uwielbiam właśnie podróżować, chodzić po górach, a że mogę to jeszcze zapisać właśnie na kartach w aparacie, no to właśnie to jest to. To jest to, co lubię najbardziej.
W czwartek w holu Miejskiego Ośrodka Kultury w Nowym Targu można było podziwiać owoce wielogodzinnych, a nawet wielodniowych zmagań fotografa podczas wernisażu, na którym autor zaprezentował wybrane prace.
Rzadko fotografuję w, w dzień, gdzie słońce jest wysoko. Często nieraz właśnie wstaję w nocy, żeby złapać no, te najważniejsze właśnie chwile, kiedy światło jest nisko i dodaję właśnie chmurom na przykład tą, tą taką ciepłą barwę.
Fotografią krajobrazową zajął się na poważnie w dwa tysiące siódmym roku, choć już wcześniej próbował swoich sił w innych jej formach. Jak mówi o sobie, fotografuje sercem, a aparat jest tylko narzędziem. I to jeszcze niedoskonałym.
Ludzkie oko jest w stanie zobrazować dużo więcej przejść tonalnych niż, niż aparat cyfrowy, dlatego Czy cyfrowy, czy analogowy. Dlatego tutaj no, obróbka też jest ważną częścią tego, tego, co tutaj po prostu powstało.
W swojej niedługiej profesjonalnej pracy fotografika odniósł już poważny sukces. W dwa tysiące dwunastym roku w konkursie fotograficznym imienia Jana Sunderlanda, który odbywa się w stolicy Podhala, zdobył prestiżowy srebrny medal F I A P, czyli drugą nagrodę Międzynarodowej Federacji Sztuki Fotograficznej. Jak przyznaje, było to dla niego wielkie wyróżnienie, ale także impuls mobilizujący do dalszego rozwoju.
To było takie szczególnie pierwsze osiągnięcie. Cieszy tym bardziej, że było to na początku mojej przygody właśnie z fotografią krajobrazową. Cieszy, że było wtedy, z tego co wiem, bardzo dużo prac, spośród których no, moje zdjęcie wybrano do, do tej pierwszej trójki, więc no, no, cieszyło to wtedy ogromnie, cieszy do dzisiaj, no i zostanie w pamięci na pewno na dłużej.
W planach na przyszłość ma zajęcie się fotografią portretową, ale marzy mu się również reportaż.
Pamięć o wielkich twórcach naszego regionu nie cichnie. Wczoraj w Rabce Zdroju obchodzono trzydziestą rocznicę śmierci Antoniny Zachary-Wnękowej, rabczańskiej poetki, która swoją poezją wniosła wielki wkład w kształtowanie kultury i sztuki gorczańskiej. Zapraszam na relację. Wczoraj w Rabce Zdroju w Galerii Pod Aniołem odbyły się posiady gorczańskie. Impreza została zorganizowana z okazji trzydziestej rocznicy śmierci rabczańskiej poetki Antoniny Zachary-Wnękowej. Tradycja posiadów gorczańskich została zapoczątkowana przez Związek Podhalan, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku organizował je co miesiąc. Jednak z czasem zostały zaniechane, wyparte przez inne imprezy. Ale jak podkreśla Zbigniew Kopytek, spadkobierca twórczości Antoniny Zachary-Wnękowej, tradycja posiadów sięga głębiej w historię. W organizację imprezy zaangażowało się wiele instytucji, między innymi Miejski Ośrodek Kultury w Rabce Zdroju, Rabczański Uniwersytet Trzeciego Wieku czy Gorczański Oddział Związku Podhalan. Podczas spotkania odbyły się odczyty dzieł poetki. Dzieciom przybliżano jej baśnie, zaś wykład doktor Anny Mlekodaj dotyczył ludowości w dziełach Zachary Wnękowej. Zaprezentowano też oryginalne rękopisy i ilustracje ze zbiorów Zbigniewa Kopytka. Na koniec uczniowie szkół w Ponicach wykonali program taneczno-muzyczny. O samej poetce i jej twórczości można mówić długo. Urodzona w Olszówce koło Rabki, po wybuchu pierwszej wojny światowej zostaje wysiedlona na Litwę. Następnie okrężną drogą przez wschód wraca do Polski i rozpoczyna naukę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Okres drugiej wojny światowej spędza z całą rodziną w Rabce. W tym czasie cały czas tworzy, a jej utwory często wydawano w czasopismach w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Przez znawców jest porównywana nawet do Władysława Orkana.
W trakcie imprezy można było zakupić specjalnie przygotowane na tę okazję wydanie dzieł poetki, a memoriał zakończyło złożenie kwiatów na jej grobie. A na zakończenie jak zwykle sport. Tym razem o unihokeju, który w Nowym Targu stoi nieco w cieniu sławy, jaką ma hokej. A całkiem niesłusznie, bowiem dziewczęca drużyna właśnie przygotowuje się do Mistrzostw Polski w unihokeju. Relacja Piotra Twardowskiego.
M M K S Podhale Nowy Targ to nie tylko ekstraligowa drużyna hokeja, ale to też drużyny chłopców i dziewcząt w unihokeju. W tej dyscyplinie M M K S ma duże osiągnięcia, a w tym roku o złoty medal Mistrzostw Polski starają się również młodziczki. Dziewczęta jak na razie przeszły jak burza przez eliminację do półfinałów. Dzisiaj podczas dwóch turniejów rozegranych na hali sportowej przy szkole podstawowej numer cztery na Nowotarskiej Niwie rozgromiły rywalki we wszystkich spotkaniach.
Młodziczki rozgrywają swoje rozgrywki systemem turniejowym. Półfinał będzie rozgrywany dwunastego i trzynastego kwietnia. Dojdą trzy zespoły z drugiej grupy. Z tych sześciu zespołów później następne po rozegraniu turnieju trzy najlepsze zespoły awansują do finału, który będzie rozgrywany na przełomie maja i czerwca i tam już będą dziewczęta grać o medale Mistrzostw Polski.
W młodym zespole tkwi wielki potencjał. Zawodniczki pewnie i ciekawie rozgrywają spotkania, ale przed nimi jeszcze wiele pracy, by marzenia o Mistrzostwie Polski mogły się spełnić.
Na razie pracujemy nad wszystkimi cechami motorycznymi, żeby jak najlepiej dziewczyny były przygotowane biegowo do, do półfinałów i finałów. Jest to przetarcie jakby przed półfinałami. No, od półfinałów zaczyna się najważniejsza walka, bo tam zaczynają już odpadać zespoły i awansują tylko, tak jak powiedziałem, trzy najlepsze zespoły. To, to będzie najważniejszy turniej.
Przed dziewczętami teraz półfinały, a jak wszystko pójdzie dobrze, to w finałowych rozgrywkach spotkają się z drużynami z północnej części Polski.
To wszystko, co dziś przygotowaliśmy w wiadomościach. Żegnając się z Państwem w Dzień Zakochanych w imieniu swoim i całej redakcji życzę wszystkim widzom dużo pięknej, szczęśliwej i szczerej miłości. Zapraszam też na wydanie poniedziałkowe. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.
Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem sześćset cztery sto pięćdziesiąt jeden czterysta czterdzieści siedem.